Cześć! Minęły już ponad trzy miesiące od momentu, kiedy wystartowało Allegro kropka C Z i uważam, że to świetny czas, aby trochę o tym rynku Wam opowiedzieć. I w sieci jest dużo różnego rodzaju teorii i teoretyków, którzy opowiadają, być może też przestrzegają przed uruchomieniem sprzedaży w tym kraju. Dlatego postanowiłem na podstawie tego, co się dzisiaj dzieje na czeskim Allegro i na podstawie wyników moich partnerów czy raportów statystyk pokazać Wam, jak to wygląda w rzeczywistości. Nie będę wchodził mocno w szczegóły. Jeżeli będziecie oczekiwali tego odcinka, to nawet nagramy taką serię, jak wejść, jak reklamować produkty. Natomiast tutaj chciałem pokazać takie największe kroki milowe z tym, z czym możecie się zetknąć, z tym, czego możecie oczekiwać i z faktami, które chciałbym Wam przedstawić. I na samym początku, nie wiem, czy wielu z Was w ogóle pamięta Allegro kropka C Z, no bo Allegro już było w Czechach e, kilka lat temu, może nawet kilkanaście, więc jeżeli <laughs> jesteście z tego grona starych wyjadaczy, to też zostawcie swój komentarz. I to jest drugie lub nawet niektórzy określają, że trzecie wejście Allegro na ten rynek. To, co jest ciekawe, tak moim zdaniem, to przede wszystkim, że jest dosyć niska bariera wejścia, no bo jeżeli chcielibyście wchodzić na, nie wiem, inny portal Amazon, eBag, Pigu, to tą przygodę musielibyście zaczynać, jakby nie patrzeć, od nowa. Rejestracja konta i multum innych rzeczy. Natomiast w przypadku Allegro kropka C Z jest dużo łatwiej. Ten ekosystem Wam jest w pewien sposób znany. Allegro kropka C Z, jeżeli chodzi o fakty, wystartowało dziewiątego zero piątego i już zaczęło przekierowywać ruch z mola, z czeskiego mola na ten serwis. My uruchomiliśmy jako jedni z pierwszych sprzedaż na tym rynku. Co prawda na pierwszy sprzedany produkt trochę musieliśmy czekać, no ale nam się to opłaciło. I w ostatnim czasie zacząłem analizować ruch na Allegro kropka C Z. I tu pewnie znacie taki portal jak taką stronę jak Google Trends. Zobaczcie sobie, no to Allegro, taki scoring, taki ranking, zainteresowanie, trend miało dosyć niskie. Start w maju, ale to, co się dzieje w ostatnich tygodniach sierpnia, no widać, że to jest szczyt. Dzięki temu, że Allegro udostępnia Allegro Analytics na rynku czeskim, możemy sobie zobaczyć, jak dane kategorie rosną. Uroda, no cały czas do góry. Inna kategoria, żeby nie było, że wybrałem tylko jedną. Dom i ogród. Cały czas do góry. No podkreślam, mamy dwudziestego trzeciego sierpnia, a już wyniki są w sierpniu lepsze niż w lipcu. Kolejna kategoria. Tym razem jest to firma i usługi.
Kolejny wzrost, więc no to pokazuje, że jednak coś tam się sprzedaje. A teraz Wam pokażę, że nawet nie coś, a jest tego dosyć sporo. Kolejny raport, w którym możecie sobie podejrzeć, jakie produkty się sprzedają i wynik jest dla mnie zaskakujący, to jest raport Top sto ofert na Allegro. Wybrałem rynek czeski, sierpień i uwaga, w sierpniu produktem najpopularniejszym, jak sobie posortowałem po liczbie sprzedanych sztuk, jest, jeśli się nie mylę, papier toaletowy. Sprzedaje to jakaś firma polska, choć też często w statystykach zobaczycie na pewno e, mall kropka C Z. O, on jest tutaj, e, mi się bardzo często gdzieś tam przewijał, mm, jak sobie to podejrzałem, ale jeżeli znacie swoją kategorię, to na pewno też znajdziecie kogoś od Was. No tutaj znowu materace, czterdzieści dwie sztuki w przeciągu tych dwudziestu trzech dni, więc potencjał jakiś jest. Kolejny raporcik, który może Wam się przydać, to jest produkty zyskujące popularność. No i znowu wybieramy sobie Czechy, możemy zawęzić do kategorii, w której sprzedajecie i sobie podejrzeć, ilu, nie wiem, konsumentów to kupiło, jaką liczbę sztuk, jaka jest liczba transakcji, więc widać, że jest to jakieś źródełko, które nam powoli kapie. Ale też jest możliwość tworzenia kampanii Allegro Ads. Tutaj jeden z takich wyników, zerknijcie sobie. My uruchomiliśmy to dosyć późno, no bo też jeżeli chodzi o agencję, dostęp do tworzenia na rynku czeskim był ograniczony dla agencji. Natomiast jak tylko ruszyliśmy to z pełnego kopyta, zobaczcie sobie zwrot z inwestycji prawie pięćdziesiąt pięć koron czeskich. Dużo czy niedużo, partner zarobił około piętnastu tysięcy złotych, mówię tu o przychodzie oczywiście. I widzimy, że ten zwrot fajnie się utrzymuje. Tutaj coś nam spadło, ale zaraz to poprawiliśmy i nawet z taką nawiązką. Więc kolejny dla mnie jakiś argument, żeby po prostu spróbować. I to, co ja zauważyłem, jeżeli jeszcze wracamy do faktów, że już jakaś część partnerów, a bardzo wielu spod naszych skrzydeł, uruchomiło tam swoją sprzedaż i mają tego plusy i minusy. To, co zauważyli, no to oczywiście trzeba trochę wypracować B D O, transport, wypłatę środków, księgowość. Ja wrócę do tych plusów i minusów, natomiast chcąc się rozwijać, zawsze Was będzie to czekało. Wracam do takiego momentu, kiedy być może kiedyś sprzedawaliście tylko stacjonarnie albo w sklepie internetowym, no i trzeba było wejść na Allegro. Był to szok, ale skoro tam nadal jesteście, to no, da się to zrobić.
I teraz plusy. Koniec faktów, trochę plusów. No kolejny kanał sprzedaży. Jak sami zauważyliście, jest klient, jest możliwość e, zwiększenia swoich przychodów, zarobków. Dwa. Popularność na Allegro kropka p l i allegro kropka c z się sumuje, więc jeżeli w ostatnich dwóch, trzech miesiącach konkurencja Was przebiła, to być może właśnie dlatego, że ona sprzedaje na allegro kropka c z, a Wy nie sprzedajecie. Więc mm, to źródełko jest fajne, żeby chociaż wybić się w popularności. Niska bariera wejścia, ale też jeżeli chodzi o panel jakości, nie wiem czy zauważyliście, przychody się sumują, więc znowu jesteście w stanie otrzymać kilka dodatkowych punkcików. A to, co dla mnie jest fajne, to jak sobie porównuję Allegro kropka p l i allegro kropka c z koszty, bo możecie też to zrobić, to pewnie w dużej mierze ze względu na to, że na allegro kropka c z nie ma wyróżnień, taką formą promocji są adsy na razie, czy oznaczenie smart, to tam te koszty zwykle są jakieś trzydzieści do czterdziestu procent mniejsze. Były plusy, no to czas też na minusy. W pierwszej fazie to było mocno zauważalne i nie mówię tu o braku ruchu, bo to mm, oczywiście też rzutowało na brak sprzedaży, ale jak już ta sprzedaż była, no to czasy dostawy. One, te paczki czasami z Polski szły trzy tygodnie do odbiorcy końcowego. Możecie sobie wyobrazić, jak to się kończyło. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o logistykę, to też dopłaty związane z nadgabarytami, z kurierami, więc tutaj bądźcie ostrożni, proszę, ale nam to się przydarzyło dwa razy, reklamowaliśmy tą dopłatę i za każdym razem ta reklamacja została uznana. I trzecia rzecz, o której głos, głośno w sieci, ja tego osobiście nie zauważyłem. Być może jeszcze jest mała skala, być może kwestia tego, że ja mam wyższe ceny, to tego tak nie odczuwam. To jest kwestia pobrań, no bo jest takie powiedzenie, że jest wyścig kurierów po stronie czeskiej, że te pobrania nie są odbierane. Ja gdzieś mocno, tak jak wspomniałem, tego nie zauważyłem. Jeżeli macie inne doświadczenia, to dajcie znać. To była logistyka, jeżeli chodzi o minus. Kolejny minus to błędne tłumaczenia. No, nie da się zmienić tytułu oferty, jeżeli już sprzedaż była, tak oficjalnie oczywiście, bo są na to sposoby. No i zdarzyło się, to czytałem na jednym z form, z forów, z grup na, na, na Facebooku, że automat źle przetłumaczył, Niestety no nie dało się tego oficjalnie zmienić. Klient kupił, był roszczeniowy, komentarz negatywny. No i Allegro stanęło po stronie klienta, bo to sprzedawca odpowiada za prezentację produktu. Być może już to słyszeliście, być może nawet osobiście to skądś znacie. Na to jeszcze dzisiaj nie ma rozwiązania. Co do logistyki, to rozwiązanie już jest. No, InPost wozi paczki i się trochę, trochę poprawiło. Kwestia też sprzedaży B dwa B, ona jest trochę utrudniona, firma kontra firma. Nie będę też wchodził w szczegóły, ale tam kwestia stawek netto, brutto, też na to uważajcie. I ogólnie z tego, co ja widzę, to kwestia księgowości, że wiele księgowych tego nie ogarnia. Waszych księgowych jest to pewna komplikacja. Jeżeli potrzebujecie jakiegoś sprawdzonego biura, jeżeli chodzi o księgowość, ja korzystam, a wybierałem naprawdę z wielu i wiele perturbacji przeszedłem. Po, po kilku latach w mojej opinii znalazłem to najlepsze. Więc tak to wygląda. Co jeszcze, jeżeli chodzi o rynek czeski, to jest coś, co mnie mocno zastanowiło, ale Allegro też to zmieniło. Jak sobie wejdziecie w zakładkę sprzedaż, ustawienia sprzedaży i sprzedaż międzynarodowa, to w tym miejscu odblokujcie sobie taki limit, jeżeli chodzi o ceny, no bo Allegro sugeruje, że te ceny na rynku czeskim nie powinny być większe niż dwadzieścia procent. No, możemy to ograniczenie wyłączyć. Trochę jestem w stanie zrozumieć podejście Allegro, żeby te ceny mocno nie odbiegały. Z drugiej strony w zupełności nie rozumiem tego ograniczenia. Czemu by to miało służyć, więc ja jestem gdzieś rozdarty z tą decyzją. Ważne, że taki przycisk już jest, więc wyłączcie to u siebie. I też kolejna kwestia dotycząca w ogóle miejsca, gdzie możecie poczytać o tych serwisach, rynkach zagranicznych. Tu jest fajnie wszystko wytłumaczone, sam z tego korzystałem, zapisywałem się na webinary, w Akademii Allegro też jest odcinek poświęcony rynku, rynkowi czeskiemu. Mniej więcej to, co próbowałem w tym odcinku Wam poopowiadać, tylko z tej strony teoretycznej tu jest. Ja też takimi praktycznymi rzeczami się podzieliłem. Zerknijcie sobie chociażby na te elementy dotyczące panelu jakości, że też zostały niektóre rzeczy ograniczone, że też te komentarze nie będą wpływały na początku na waszą jakość konta. I nawet jest smart, ten smart na początku też dla klientów, odbiorców ostatecznych był wyższy, teraz został zmieniony na dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć koron, jeżeli chodzi o automaty paczkowe, więc też taka mała atrakcja.
Jakbym miał tak podsumować i cokolwiek zarekomendować, to spróbujcie sami, nie ograniczajcie się, bo jeżeli ten rynek wypali, to już w mojej opinii będą kolejne. Widzę to po zaangażowaniu chociażby w komunikatach Allegro, w zmianach Allegro, w webinarach Allegro, których jest coraz więcej, jeżeli chodzi o rynek czeski, o rynek na przykład niemiecki, rynek pewnie też słowacki jest na tapecie, więc to jest dopiero w mojej opinii początek. Trzeba tego słonia zjeść po kawałku i ruszyć na dalsze podboje. Jeżeli potrzebujecie wsparcia, wiecie też, gdzie nas szukać. Natomiast moja rekomendacja jest taka, żeby ewentualnie to ryzyko, mini ryzyko, które dzisiaj podejmujecie, w pewien sposób zminimalizować i po prostu wystawić coś w większych cenach. Nie psujcie rynku, na którym aktualnie nie ma wojny cenowej, bo już widzę, że zapędy są takie, żeby wystawić takim przelicznikiem jeden do jednego i, i nie mamy tego bufora, poduszki na różnego rodzaju, nie wiem, dopłaty, problemy, trudności czy inne rzeczy. A rynek czeski to jak sobie porównywałem kilkanaście produktów w porównywarce cen, to jest tak około piętnaście procent droższy i to jest dobra wiadomość dla wszystkich, więc mam tylko ogromną nadzieję, że jak w przypadku Kauflanda polscy sprzedawcy nie wejdą tam z zaniżonymi cenami, tylko ta, ta, ta wyższa cena no, będzie miała miejsce. I na sam koniec małe zaproszenie, jeżeli jesteście do końca z nami, Olimp Marketplace, będziemy rozmawiali o sprzedaży nie tylko w Polsce, ale też za granicą. Zostało trzydzieści sześć dni, dwudziestego dziewiątego września. Przejrzyjcie sobie całą agendę, będę tam ja, będzie tam spora obstawa zespołu vSprint i Olimp Marketplace. Bilety rozchodzą się jak ciepłe bułeczki, więc będziecie mogli też dobrze przygotować się przed zbliżającym sezonem. Tyle ode mnie. Dajcie znać w komentarzu, czy ten materiał był dla Was pomocny. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to idealny moment, żeby zacząć to robić. Jeżeli macie pytania o rynek czeski, zostawcie w komentarzu, zadzwońcie. Chętnie Wam podpowiem, jak tam sprzedaż rozwijać. Dzięki, cześć i do usłyszenia.